Stronę i przesuwał się i je.
Kupujemy znowu wszystko.
Zadałeś w ogóle.
Miał pięć H P.
Wow.
H P miał? Kurwa.
Do wygrania.
To nie fart po prostu.
Spokojnie, panowie.
Damy radę przecież. No przecież.
Ała, ała! Kurwa mać!
Co tu się kurwa stało?
Stanęła ławka, pierwszą rundę.
Fiksować jeszcze.
Już mam szesnaście H P. Na micie będzie pewnie.
Po prawo był.
Nie, no był, był.
Idę.
Kurwa.
Awka po prawo, Bartek.
Co ty masz? A.
Jeszcze jeden jest. Widziałeś to?
Ja pierdolę.
Mhm. Po lewej stronie.
Kurwa.
Nie, widziałem.
Ja pierdzielę, Maciek, Grzegorz.
O chuj. W dupie jestem.
No, następną raszujemy na pełnej piździe. I klik. Minus siedemdziesiąt. <clears throat> Na midzie. On tam po prawo kucał. O, właśnie tam.
No ja pierdolę, dwadzieścia siedem.
To jeden ma jeden H P około. O kurwa.
Uła.
Ale mi trafił.
Adrian.
Raszujemy, ale do dwóch tysięcy, do dwóch tysięcy.
Dziadka dnia podplankę.
Ja mam smoka, nie kupujcie żadnych granatów. Po co mnie pyta?
Dziadek, synek do dwóch tysięcy, raz, dwa, trzy.
Eee. Ojciec matematyk. Nie ma smoka, dawać, jasna, jasna. Kurwa, mać spadłem.
O, <laughs> zajebisty smok.
Mhm.
Dobra,
O chuj.
Jeszcze wyszedł, kurwa.
poczekaj.
Strzela. Brawo, Bart!
Normalnie, ciągle się robi.
Schowajcie się, żeby nie przeskanował nikogo awką.
Bez broń, Bartek, wejdź w tego smoka i wróć się. Tylko po cichu. Już się wracaj. Czyli nie ma.
Nie wziąłem.
Się nie weźmiesz.
No. Podchodzimy.
Kończył się smok, jest na, stoi na środku.
Wyszedł, wyszedł na środku.
Można wejść, widać bokiem.
No to ja... Z... Nie, Bartek, nie, nie wchodź. Chujowo jest, chujowo jest.
No to czekam, no.
Dobra, zobaczymy jak na długiej. Czy nam tu chuje nie robią pleców?
O, ja pierdolę, pod granat podlazłem akurat.
Dobra. Nie strzelaj się ojciec długą.
No, na, na długie jest po prawo.
Jest, jest. Wejdziemy na krótką.
Dobra, bo za długo tu jesteśmy.
Spokojnie, jeszcze jest czas.
Bartek, biegnij, powiedz, gdzie są.
No kurwa, razem.
Nie, biegnij. Masz, ty masz pistolet, mamy broń.
Go, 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 go.
Gdzie był?
No tu,
Na midzie.
Ja pierdolę.
tu, bierz od razu blisko.
Pierdolony mit.
Wyszedł na mid z mida. No i teraz jest wpis do pieniędzy i piętnaście, dwanaście. Ja kupuję jabłka, Adrian.
Dobra, no zróbmy to piętnaście dwanaście, no.
Synek, idź sam na okna. Albo Adrian, idź sam na okna. Synek, Bartek, ojciec na długą. O kurwa, wyszło.
Pilnuj, Adrianku, żeby nie wyszli tylko.
No, na kurwa im tam. Nikt nie wyjdzie.
Reszta się sama ułoży.
Po prawo będzie na długiej. Jak ktoś chce spróbować, to niech wyjdzie i strzeli w tamto miejsce.
To jest smoke, że mogą wam przejść przez niego.
Ale ja mam awkę, poczekajcie. Odsuń się.
Poczekajcie chwilę, bo jest trochę może...
Już jeden mniej. Bartek po lewo stoi.
O kurwiu.
Kurwa mać, no. Synek, co ty tam robisz?
Uważaj. Jeden jest trafiony.
Dobra. Ojciec z synkiem, synkiem.
Jeden jest na krótkiej, jeden jest na darku.
Ale zajebiście wróciłem.
Aha. Flash.
Brawo, Adrian.
Dobra, padł ten z darka.
Daj, chodź, synek, chodź.
Dobrze, dobra.
Jeden jest na krótkiej na pewno.
Mhm.
Coś rzucał przed.
Adrian, uważaj, bo zaraz będę wchodzić. Jest na krótkiej jeden. Ała, łysy na krótkiej jest.
Ja pierdolę, wyszedł mi tu. Przy fotelu jest.
Nie, nie
Brawo.
Brawo. A, na krótkiej jest ostatni ojciec.
Dobra, Wojtek.
Brawo, Adrian.
Brawo.
No i gituwa.
Mówiłem, że piętnaście, dwanaście. Kurwa jego.
Stary, ty jesteś.